Yo, siemano, z tej strony Czarna Pantera. Dziś w tym wspaniałym odcinku zagramy sobie w Star Stable Online. I dziś kupimy sobie nowego konia do naszej nowej stajni. Bo jak możecie zobaczyć, mój budżet jest natomiast bogaty. I kupimy sobie jednego konia i wybierzemy do niego outfit. Więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Ja już natomiast wiem, jaki to będzie um, outfit. Tylko oczywiście też nie będzie same kupowanie konia, jak o tym nie zapomnę. I ten koń jest na dworzu Srebrnej Polany. I też jak kupimy konia, to może też coś jeszcze porobimy. Bo gdybym kupowała samego konia, to ten był filmik by troszeczkę za krótki. Ale to tak. Jak mówiłam, to ja mam dylemat, znaczy nie mówiłam, tylko ja mam dylemat nad takimi dwoma końmi, co są w dworze Srebrnej Polany. Mam, dy- mam dylemat nad tym, tym lub tym. Znaczy tym, nie, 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 gdzie to był ten? Tym, a i też tym. Bo ja nie wiem też, bo mam holenderski konia, e, albo też od Andaluzów, lub też na tym, na koń pełnej krwi angielskiej, bo też na tym marzą, a jakie one mają fryzy. Fryzy, e, fryzury za fryzury, ale ja chyba wiem, jakiego sobie kupię z holenderskiego. Kupię sobie chyba tego konia. Mm, o tego. Tak, tylko pierwszy ściągnę sprzęt od tego konia. I mam nadzieję, że co koń będzie mógł założyć, bo jak on tego nie będzie mógł założyć, to ja nie wiem, co zrobię. Dobra, ja już ściągnęłam sprzęt i kupujemy konia gorąco krwistego. Kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt. I jest tu może na przykład Black. O Jezus. Eee, Black. Nie. Mamy, niech będzie drop. Niech będzie drop. Um, o. Tak się on prezentuje. Damy sobie dorosły ogier. Kup konia. Tak, chcę kupić konia. I klikamy sobie dosiądź teraz. I zostało nam pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt jeden. Teraz, teraz do Halloween nie kupuję nic. Nie, nie kupuję żadnych dodatków. Mam nadzieję, że nic nie kupię. I kupię sobie o to.
O, jeszcze o to. No, outfit piękny. Pierwsze te wiem też, co muszę zrobić. Muszę mu też, też o to mu zrobić, bo bez tego to nie będę miała to, że E, S S O dziwnie to o, został S P D, że znaczy sto tych, tych, tych do pioniera. I S S O co, co trochę dziwnie zrobiło, że no, że na drugim poziomie trzeba mieć szybszy, najszybszy cwał. I pokażę wam, jakie ruchy ma po prostu ten koń holenderski. Pierwszy to jest wstęp. Drugi to jest kłus. Oj, i wjechałam. Super. Jak mówiłam, to jest kłus. Następny to jest galop. Następny to jest cwał. Tak, to jest szybki cwał. A tak to jest szybszy cwał. A tak jest hamowanie. A tak jest dębowanie. Napiszcie w komentarzach, jak wam się ten konik podoba i jak podobają wam się jego ruchy. Polecam do subskrybowania mojego kanału i dawania łapek w górę i ocencie tego konia. Jednak za chwilę wrzucę jeszcze, jeszcze jeden filmik, ale o czymś innym. Więc ja się z wami żegnam. Bye!